Tutaj to się zrobiło takie no, popękania, normalnie jakby popękało. Zobaczcie. Dzień dobry moi kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie i tak jak widzicie po tytule, dzisiaj weźmiemy się za nowości, nowości od Hean. Ja Was bardzo przepraszam, mogę dzisiaj nie być w formie, bo wczoraj miałam potworną migrenę, a dzisiaj, słuchajcie, obudziłam się z bólem ucha. Wieczorem idę do laryngologa, ale totalnie nie o tym. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Chcę Wam pokazać paczuchę, która do mnie przyszła od Hean. Jest to paczka P R-owa, czyli to nie jest płatna współpraca, po prostu dostałam paczkę do przetestowania, więc przetestujemy sobie dzisiaj te kosmetyki razem. Zrobimy sobie test długotrwałości, bo jest trochę po godzinie dziesiątej, więc jak na mnie to umówmy się, jest bardzo wcześnie. Tak więc, aby jak najdłużej ten, wiecie, podkład siedział na mojej twarzy, to myślę, że zacznę od podkładu, najwyżej później, wiecie, tu troszeczkę usunę. I teraz tak. Co jest w paczuszce? W paczuszce mamy nowy tusz do rzęs, trzy kolory nowego podkładu i paletka cieni. Oczywiście znacie mnie, wiecie, z czego Tryfonka się najbardziej cieszy i czego jest najbardziej ciekawa. <laughs> Oczywista oczywistość. Jest to paletka cieni. Paletka cieni nudziakowa, tak? Czyli moja, nie wiem, dwa tysiące osiemset pięćdziesiąta pierwsza. Natomiast ja zawsze, ale to zawsze cieszę się z palet nudziakowych, dlatego że no zobaczcie, to są tak użytkowe kolory, no może poza tym, który jest taki brokatowy, więc na nadchodzący Sylwester w sam raz, a cała reszta, spójrzcie, piękna, bardzo dzienna, codzienna, ale też dająca możliwości wykonania makijażu takiego trochę mocniejszego. Ja dziś chcę się skupić na makijażu dziennym, dlatego że pod ostatnią rolką, i tutaj serdecznie Was zapraszam na mój Instagram i na TikToka, kochani, i na TikToka, bo Tryfoncia założyła TikToka, więc jeżeli możecie, to tutaj macie link na dole. Będzie mi bardzo miło, jak tam mnie zaobserwujecie, dlatego że jest tam już dwa tysiące osób. Umówmy się, jak na moje możliwości to jest bardzo dużo. Tak więc ostatnio zarówno na TikToku, jak i na Instagramie pod rolką, gdzie pokazywałam makijaż paletą Denony, napisałyście, że no bardzo fajnie, ale chciałybyście odtworzenie tego makijażu w wersji takiej drogeryjnej. I jak tylko przyszła ta paletka, to sobie pomyślałam, nie no po prostu spójrzcie, ten cień, tutaj ten, odrobinka tutaj tego ciemniejszego brązu, przyciemnienie tym i będzie pięknie, proszę Państwa. Może nie dokładnie tak samo, dlatego że te ciemniejsze brązy mają troszeczkę inną temperaturę niż te w palecie Denony, więc to nie będzie taki, wiecie, makijaż jeden do jednego odtworzony.
w sensie właśnie odcieni, temperatury tych kolorów i tak dalej. Natomiast myślę, że jestem w stanie zbudować bardzo podobny makijaż. Nie wiem tylko, jak jest z kryciem tego podkładu. Zaraz to sobie sprawdzimy. Mam tutaj trzy odcienie, dlatego że w tamtym makijażu wykorzystywałam podkład od Yves Saint Laurent, ten najnowszy. I ten od Yves Saint Laurent daje dość mocne krycie, a ja go jeszcze trochę za dużo nałożyłam, dlatego że wiecie, jak czasami człowiek się maluje tylko przy dziennym świetle, które zaraz zachodzi za chmury i niewiele co widać, tylko tyle tak naprawdę co w telefonie, dlatego że telefon, wiecie, trochę rozjaśnia ten obraz, więc wy jeszcze tą końcówkę makijażu to jakkolwiek widzieliście, natomiast ja w lusterku to już miałam bardzo, bardzo ciemno i nie zauważyłam, rzeczywiście tego podkładu było trochę za dużo. Dzisiaj na tak zwany tapet, chociaż dla mnie na tapetę. Nie wiem dlaczego, mi pasuje na tapetę, koniec, kropka. Jesteśmy na kanale Tryfonkowym, Tryfonka gada po swojemu, w związku z tym będzie na tapetę. Tu mamy podkład, który nazywa się Renew i ma być to podkład nawilżający. Jest to kremowy podkład nawilżająco-odżywczy, wygładza, tuszuje niedoskonałości i nadaje świetliste wykończenie. Delikatna formuła sprawia, że cera wygląda świeżo i nieskazitelnie. Bogaty w składniki aktywne, nawilżający pentawin, odżywczy wyciąg z kawioru, ceramidy, regenerujący Midsummer Oil, depantenol, witaminę A i sole mineralne, wzmacnia elastyczność skóry. Podkład zawiera dużą ilość naturalnych olei, dlatego przed użyciem należy go wstrząsnąć. I wiecie co? Ja jestem tutaj przeszczęśliwa, że okej, producent pisze nam, co zawiera, ale nie ma obietnic w stylu, że ten podkład uszczęśliwi Twoją skórę. I tak jak jedna z Was napisała, tak, będzie się porami do Ciebie uśmiechać, Tryfonka. I tutaj wielki szacun do marketingowców marki Hean za powstrzymanie się od radosnej twórczości, która po prostu wywołuje takie na mojej twarzy, nie? Dobra, wstrząśnijmy, sprawdźmy kolory i jedziemy z nakładaniem, żeby jak najdłużej mieć go na twarzy, dlatego że, tak jak Wam wspomniałam, wieczorem idę do laryngologa i pewnie będę chciała zmyć ten makijaż, no bo nie wiadomo, co tutaj, wiecie, z tym uchem się będzie działo. I ja mam tutaj trzy kolory, R zero jeden Ivory, R zero trzy Lentil Beige i R zero pięć Warm Beige. Zobaczmy sobie wszystkie te trzy. Mm, krycie to on na pewno będzie miał, wiecie? Coś tak czuję. zero jeden, zero trzy i zero pięć. Dla mnie z całą pewnością będzie ta zero trójka. Nie wiem, czy nie pomieszam go odrobinkę z tą jedyneczką, żeby uzyskać troszkę jaśniejszy odcień. Chyba tak, chyba tak pomieszam. On bardzo delikatnie, tak, bardzo delikatnie, bardzo przyjemnie pachnie, ale tak wiecie, nie potrafię powiedzieć Wam czym. Kojarzy mi się z jakimś fajnym kremem.
Może tak leciutko słodko-ziołowo? Jakoś tak. I ja sobie go pomieszam mniej więcej tak dwie trzecie do jednej trzeciej. Ma bardzo kremową konsystencję, która przypuszczam, że właśnie wynika z tego dodatku olei. No i z tego, co już zauważyłam, na ręku on nie zastyga. W związku z tym ja się nie spodziewam jakiejś mega, mega trwałości. No, niemniej jednak przez te powiedzmy osiem godzin co najmniej to go przetestuję. Tak, i ja mam takie uczucie, wiecie co, jak nakładam, że nakładam taki bardzo treściwy krem. Mm, kochani, więc tak na pierwszy rzut oka powiem Wam szczerze, że ja nie wiem, czy ja się z tym podkładem polubię, no dlatego, że on jest olejowy, ja mam cerę bardzo mieszaną, ale on też ma coś takiego w sobie, że mam wrażenie, że tak nierówno rozkłada się tak jakby pigment, tak jakby pigment zastosowany w tym podkładzie był dość grubo zmielony. Mm, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, tak, tak jakby troszeczkę zaczął się już osadzać w porach, co wcale nie jest jakimś, wiecie, bardzo dobrym znakiem. Ale nic, ja go teraz szybciutko przypudrowuję, bo mamy już godzinę dziesiątą czterdzieści cztery, więc zobaczymy, jak przez te kilka godzin będzie u mnie leżał na twarzy. Powiem szczerze, że ja mu mm, tak, wiecie, nie powinnam wyrokować tak od razu, ale na moje oko moja cera może się z nim nie polubić. Już widzę, że tak jakoś coś, coś, moja cera nie jest z nim kompatybilna, ale jak wiecie, nie wszystko jest dla wszystkich. Myślę, że skóry na przykład suche będą zachwycone tą konsystencją, bo on ma taką właśnie treściwą, bogatą konsystencję bogatego kremu, takiego kremu na noc. Więc przy tej mojej mieszanej cerze to może być różnie. Dobra, przypudrowuję się, <clears throat> przypudruję się pudrem Cashmere, numerek trzy beige. Oczywiście puder, puszek i jedziemy. No i poza kamerą wykonturowałam sobie buzię. To jest oczywiście mój ulubieniec, czyli numer czterysta Cappuccino od Hean, rzecz jasna. I teraz łapię za duo do konturowania. Tutaj mamy róż i rozświetlacz i to jest numerek R D cztery Sensual.
W paczuszce znalazłam też trzy nowe kolory linerów. Już Wam pokazuję na ręku. I tak prezentują się z bliska wszystkie trzy, czyli Rose Gold, Silver Lilac i ten to jest Opal Garden. Tak. No dobrze, to teraz już bez zbędnego gadania totalnie zabieramy się za makijaż oka. I tutaj będę robiła to oko z Wami, a to oko zrobię na przyspieszeniu, na roleczkę, żebyście mieli taki totalny skrócik, wiecie, takie to półtorej minutki właśnie na Instagramie i na TikToku, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam na ten mój TikTok, naprawdę. A już jak jesteśmy przy tym, to chciałam podziękować kolejnym dwóm osobom, które mnie wsparły, bo no po prostu ja nie wiem, jak mam Wam dziękować. Naprawdę nie wiem, jak mam Wam dziękować. Jeżeli ktoś ma jeszcze ochotę, to tutaj jest taki przycisk wesprzyj i tak jak ja Wam powiedziałam, gdyby nawet YouTube płacił mi dziesięć razy więcej niż te wpłaty od Was, to to by nie było dla mnie taką radością, jak to, że Wy chcecie też mnie wspierać finansowo, bo tak jak Wam powiedziałam, ja wszystkie kalendarze w tym roku sama sobie kupiłam. Zrobiłam to dla Was. Dzisiaj właśnie będę nagrywała otwieranie kalendarza z Notino i dzisiaj z całą pewnością jeszcze zrobię sobie otwarcie kalendarza z Sephory. Taki przynajmniej jest plan. Dobra, jedziemy z tym makijażem. Tak więc jeszcze raz chciałam podziękować wszystkim, bo to między innymi dzięki Waszym wpłatom mogłam sobie też pozwolić na zakup tych kalendarzy. Po prostu stwierdziłam, że dokładam no, drugie tyle albo trochę więcej, ale są. Są, kupiłam sporo kalendarzy, więc będą filmiki częściej. I to wszystko dzięki Wam. Bardzo dziękuję. No więc dobrze, zaczynamy od matowego beżu. Teraz łapię tutaj za ten przepiękny cień i zobaczcie, on się sypie. I tutaj mam do Was pytanie. Który Wy jesteście team? Przeszkadza Wam osypywanie się cieni, czy nie bardzo? Czy też po prostu pracujecie taką techniką, że cienie raczej Wam się nie osypują? A wiecie, co trzeba zrobić, żeby cienie się nie osypywały? Ano, nabieramy taki cień, nawet taki, który się osypuje. Ja tutaj go tak nabiorę sporo, sporo. Obtrzepujemy sobie nadmiar na dłoni, tak jakby na dłoni wpracowujemy sobie ten nadmiar cienia i dopiero przenosimy sobie to na powiekę. I tym sposobem osypu nie będzie. W sensie tutaj takim pod okiem. Spójrzcie, widzicie, ten cień się dość mocno pyli. I teraz napiszcie mi, czy macie problem z osypywaniem się cieni, czy przeszkadza Wam osypywanie się cieni w palecie, czy też nie? To teraz od razu tym dużym pędzelkiem przejeżdżam sobie po dolnej powiece, tak żeby tutaj było, wiecie, maksymalnie wszystko rozdymione.
I co ja teraz robię? Nie wyszła mi kreska. W związku z tym jej granice tak bardzo delikatnie rozdymiam ciemnym brązem. I wtedy nie będzie widać, że jest aż tak nierówna. No dobrze, i w paczuszce była nowa maskara od Hean. Ona się nazywa Sensual Mascara. Co ma robić? Tusz dodający niezwykłej objętości i lekkości. Innowacyjna, elastyczna szczoteczka maksymalnie wydłuża, rozdziela i podkręca rzęsy. A wyjątkowo miękkie włosie nie podrażnia delikatnej skóry wokół oczu. To jest bardzo ważna informacja. Maskara wygląda w ten sposób, a tak wygląda szczoteczka. No dobra, tuszujmy. Pierwsze odczucie rzeczywiście nie kłuje w powieki. Czyli co? Może być silikonowa szczoteczka nie kłująca w powieki? Może. Teraz ciekawa jestem, jak ona będzie, wiecie, się zachowywać. No, powiem Wam, że wydłużać przy pierwszej warstwie wydłuża. No, zobaczymy, jak się ten tusz będzie nosił, ale jak na razie zapowiada się bardzo dobrze.
Odrobinkę sobie tylko poprawię dolną powiekę, czyli przyciemniam ją tym najciemniejszym matowym brązem. I pamiętajcie, żeby tego nigdy tak nie zostawiać. Najpierw rozcieram czystym pędzelkiem granicę tego ciemnobrązowego. A teraz dobieram sobie ten, który kładłam na samym początku w załamanie. On się nazywa Cute. I rozcieram nim do dołu. Teraz jeszcze odrobinka cienia Skin. On jest taki lekko morelkowy. I ja go położę sobie tu od wewnętrznej strony. Tak troszeczkę. Bardzo ładny odcień. No i zostały mi już tylko usta. I na usta powędruje pomadeczka również od Hean. No jak odcinek z Hean, to niech będzie Hean. Numerek czterdzieści sześć. I to jest taki piękny, zgaszony róż. I jeszcze zupełnie na sam koniec utrwalę sobie brwi tym żelem również od Hean. No dobrze, moi kochani, to tak wygląda skończony makijaż. Co ja o nim sądzę? Śmiem twierdzić, że z podkładem się nie polubię. On już wygląda dziwnie na mojej twarzy i jak sobie siedzimy tak w takiej odległości, to z całą pewnością on wygląda dobrze. Ale jak patrzę tak zupełnie, zupełnie z bliska, no to widzę, że zwłaszcza tutaj te strefy, o tu, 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 tu gdzie są te moje, wiecie, rozszerzone pory, to on tak i tu w skrzydełkach nosa, on tak dziwnie osiadł. No i wiecie, jak człowiek ma już trochę do czynienia z podkładami, to już mniej więcej się wie, czy on będzie dobrze leżał, czy nie. Jeżeli wiecie, jeżeli w ciągu dnia stwierdzę, że nie, nie ma sensu się męczyć, to ja po prostu go zmyję, przyjdę wcześniej i Wam o tym powiem. Tak więc ja zaczynam testować, a z Wami widzę się za chwilkę. Dobry wieczór, moi kochani, jestem z powrotem. Mamy godzinkę osiemnastą osiem. Aha, dobra, nie pokażę Wam. osiemnastą osiemnaście. Nie wiem, czy to widać z daleka. Czyli ten podkład mam na twarzy jakieś osiem godzin. I słuchajcie, powiem Wam szczerze, gdyby nie fakt, że jeszcze <laughs> nagrałam trzy odcinki, to ja z całą pewnością przyszłabym wcześniej zakończyć ten test, bo niestety, ale podkład na mojej twarzy wygląda źle. On wygląda, wiecie, z daleka. To jak cię mogę. Jeszcze, jeszcze ujdzie, tak? Natomiast no, struktura mojej skóry jest tak bardzo podkreślona, ale tak strasznie, że moja skóra wygląda, jakby miała co najmniej dziesięć lat więcej. Serio. I o ile cienie wyglądają perfekcyjnie, nic się z nimi nie stało, tusz też wydaje się być bardzo fajny. No, moje rzęsy nie są fajne, tak, ale umówmy się, na to trzeba będzie chwilkę poczekać. I zobaczcie, nic mi się tutaj nie poodbijało, wiecie, jeżeli chodzi o tusz, nic się nie pokruszyło, tak się właśnie tutaj przyglądam. Cienie się w ogóle nie pozbierały w najmniejszym stopniu, a miałam tylko oczywiście jako bazę korektor od Paese Run for Cover, jak zawsze.
Więc tutaj no perfekcyjnie. Cienie perfekcyjnie, jeżeli chodzi o tusz, no to no moje rzęsy są takie, że wiecie, że do, do tego, do, do tego, żeby sprawdzać na nich tusze, to tak one się w tej chwili trochę średnio nadają. Natomiast jeżeli chodzi o podkład, jest totalnie nie dla mnie. Ja już jakby od samego początku mówiłam Wam, że coś chyba się z nim nie polubię. Myślę, że jakby ta duża ilość olei wpływa na to, że właśnie każdy por... No słuchajcie, moja skóra wygląda jakby, jakby była porowata w miejscach, gdzie na co dzień tych porów absolutnie nie widać. Więc no nie jest to podkład po prostu dla mnie. I tyle. Chodźcie z bliska, pokażę Wam, o co mi chodzi. I myślę, że o ile jeszcze z daleka, to jak Cię mogę to wyglądało, natomiast no z bliska, no spójrzcie. Spójrzcie tutaj na tą strefę przy ustach. Mam nadzieję, że on tu wyostrzy. Zobaczcie. Widzicie? To normalnie wygląda jak popękana skóra. Taka... Tu widać tak pory, że to jest jakaś masakra. Tak samo zobaczcie tutaj ten policzek. No nie wygląda to dobrze. Tak samo spójrzcie brodę. Broda wygląda bardzo źle. Tu wszystko przy ustach. No z wielką przykrością, ale stwierdzam, że ten podkład do cer mieszanych się absolutnie nie nadaje. Przynajmniej do mojej cery mieszanej, tak? Bo są różne potrzeby i tak dalej. No ale on, zobaczcie nawet tutaj na tym, na nosie, gdzie ja bardzo jakby starałam się, żeby w ogóle się tutaj nie dotykać. Taka jest prawda. Bo siedziałam tylko tutaj, nagrywałam, gadałam do Was, nic więcej nie robiąc, tak? Nie robiłam nic takiego, co by gdziekolwiek ten podkład mogło uszkodzić. I teraz, wiecie co, a wezmę sobie tak chusteczką, zobaczę, tak jakbym normalnie nos dmuchała. Co będzie? Dlatego, że oczywiście bardzo mi zależało na tym, żeby wyglądać jak najlepiej podczas nagrywania, otwierania kalendarzy. Natomiast no, no mówię, z bliska moja skóra wygląda na kilka lat starszą niż, wiecie, tak normalnie na co dzień, nie? Użyjmy chusteczki. Tak jakbym jej normalnie użyła, wiecie, idąc na przykład na spacer z psami, a na spacer poszedł Krzysio, tak, w ciągu dnia, żebym ja już sobie tu spokojnie siedziała i nagrywała. No i zobaczcie.
No on zjechał totalnie, no zjechał, no bo też yy, nie jest zastygający. Ale wydawało mi się, że może jak utrwalę, wiecie, tym pudrem kaszmir, który jest taki właśnie pięknie wygładzający, blurujący pory, to, że to wszystko będzie wyglądało cacy. Mm-mm, nie wygląda cacy. Ten puder rzeczywiście bardzo mu pomógł. W sensie takim, że jak przypudrowałam, to sobie myślę, o dobra, nie jest źle, nie jest źle. Ale mm, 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 to bardzo szybko zaczęło źle wyglądać, serio. Naprawdę bardzo szybko zaczęło źle wyglądać. Tak więc uważam, że absolutnie nie ma sensu tego gdzieś tam, wiecie, tego testu przedłużać, tym bardziej, że zaczęło mnie tutaj gdzieś tam swędzić, ale to, to już chyba jest takie, wiecie co, w mojej głowie, że jak mi coś tu nie siedzi, tak, bo tutaj to się zrobiło takie no, popękania, normalnie jakby popękało, zobaczcie. Widzicie to? Mam nadzieję, że on się wyostrzył. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że <laughs> nikt z powiększającym lusterkiem nie przyglądał się mojej twarzy, wiecie, tak, o tak, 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 jak ja w tej chwili. Natomiast, no prawda jest taka, że jeżeli ja mam wybór pomiędzy produktami, które z takiego bliska wyglądają dobrze, a ten produkt do, tak dobrze nie wygląda, no to no niestety nie będzie to podkład, z którym ja się polubię. Przykro mi bardzo. Dużo lepszy uważam jest ten ich C C Krem, bo i dużo dłużej się trzyma, i dużo ładniej wygląda, a w tej chwili, no tak jak mówię, tutaj już mnie zaczyna swędzić wszystko, więc kończymy ten test. Napiszcie mi, czy zakupiliście tą nowość, czy macie ją, czy zainteresowała Was może ta paletka kolejnych nudziaków, czy też może po prostu stwierdziliście, że hmm, nie. Ale wiecie co? My nie zrobiliśmy sobie swatchy. Przynajmniej tych błysków. Chodźcie, zrobimy tak jeszcze na szybko. Bo tak sobie uzmysłowiłam, że chciałam zrobić swatchy już jak będę miała makijaż cały na twarzy i oczywiście, co? Zapomniałam. Dobra, więc, więc zróbmy to tak. Raz, dwa, trzy, cztery i na kciuka. O, tutaj to jest brokat. To, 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 to nie jest dla mnie. Dobra. Dobrze, że tego nie użyłam. Pierwszy błysk, drugi błysk, trzeci błysk, czwarty błysk i Los Brocatos.
Jak widzicie, brokat to jest takie typowe holo. I jeśli chodzi o błyski, też wyglądają bardzo ładnie. Na pewno jakby dużo bardziej interesująco od tych błysków w Estée Lauder, no ale to wiemy, rozumiemy, o co chodzi, tak? No i tak tutaj wygląda ten brokacik, który można sobie delikatnie rozetrzeć. Ale on chyba zastyga. Ej, słuchajcie, ten brokat jest na takiej mega zastygającej bazie, także jak go się położy, to to nie jest takie chyba proste, żeby go ruszyć. No i to może być bardzo fajne, bo mm, osoby, które lubią takie brokatowe wykończenia, tak, bo ja mam po prostu zbyt wrażliwe powieki do brokatu, dlatego u mnie na kanale nie znajdziecie żadnego filmu z brokatem, brokatem, dlatego że jak ja sobie później pomyślę, że muszę zrobić demakijaż i czymkolwiek i jakikolwiek, to moje powieki po prostu dałyby mi po łbie, delikatnie powiedziawszy. Natomiast no to jest już tutaj jakby od razu na takiej bazie i on jest w tym momencie bardzo gładki pod palcem. Jak nabierałam, to czułam, że to jest brokat, ale w tym momencie to jest po prostu gładkość niesamowita. Serio. Serio, serio. No i te błyski też są bardzo gładkie, gdzieś tam też iskierkowe. No są to takie dużo bardziej interesujące cienie, tak jak mówię, niż w Estée Lauder. I tylko jeszcze Wam pokażę, że ten róż to jest duochrom. A nie, chusteczką, słuchajcie, schodzi bez problemu. Tak więc, kochani, wszystkie formalności mamy już za sobą. Napiszcie mi, czy właśnie zainteresowała Was, zaintrygowała ta paletka, czy stwierdzacie, że macie już po prostu dość tych nudziaków i już starczy i dziękuję i się nastawiam na zupełnie co innego. Czy może macie taką bardzo suchą skórę i zainteresował Was na przykład podkład, bo ja myślę, że dla bardzo suchych skór to może być bardzo fajna propozycja. Trzeba by było jeszcze sprawdzić, jak on by się zachowywał utrwalony innymi produktami, wiecie, suchymi, czyli innymi pudrami, inaczej mówiąc. No trudno jest mi powiedzieć. Dla mnie puder nie, paletka jak najbardziej tak i jeżeli chodzi o tusz do rzęs, trzy razy tak. Dobrze, kochani, całuję Was, ściskam. Tu macie przypiętą playlistę, tutaj macie ostatni filmik, który pojawił się na kanale, a ja Was ściskam, całuję i zapraszam serdecznie do oglądania kolejnych odcinków. Buziaczki! Mua!